Partnerem kanału jest firma T M E, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Dziś odcinek na życzenie miłego widza, ale także moje, bo od dawna chciałem sprawdzić, jak Arduino radzi sobie z wyświetlaniem obrazu telewizyjnego. Prawdę powiedziawszy, to kolejna odsłona, jakby nie było, ośmiobitowego komputerka, która mnie zaskoczyła. Z pomocą tylko dwóch rezystorów powstał komputer Meritumo podobny. Owszem, bardzo skromna jest ta grafika, ale do jej generacji wykorzystujemy tutaj wyłącznie to, co znajduje się w układzie A T Mega trzysta dwadzieścia osiem i skromniutkie dwa kilobajty ramu. A oprócz literek możemy wyświetlać także grafiki i to wcale skomplikowane, korzystające z pełnej rozdzielczości. Cały proces, mimo programowalnej realizacji, jest niezwykle szybki, pozostawiając moce na własne działania. Jednak dwa kilobajty to bardziej niż mało, więc rozdzielczość wynosi sto dwadzieścia na dziewięćdziesiąt sześć pikseli i nie mamy tutaj koloru. Czy to ma sens? Historycznie pierwsze komputery tyle oferowały i marzono o nich, a kosztowały niejedną pensję, zachodnią dodajmy. Jednak i dziś w określonych warunkach może to być przydatne, głównie do emulacji retroobrazów. Wyświetlaczy z wejściem wizyjnym wciąż na rynku jest sporo i można sobie wyobrazić sytuacje, w których coś takiego uatrakcyjni przekaz. Nie do mnie jednak należy wymyślanie zastosowań takiej aplikacji. Przedstawię ją po prostu krok po kroku. Pierwszym będzie zdobycie dwóch rezystorów, kabelka i samego monitora. Jeden z nich będzie mieć wartość kilooma, drugi połowę. Posłużę się moją płytką testową, więc wszystko będzie proste i przejrzyste. Mamy tutaj oczywiście Arduino Uno, lecz biblioteka wspiera wiele innych ośmiobitowych mikrokontrolerów. Szczegóły można znaleźć w dokumentacji. Kiloomowy rezystor podłączamy do pinu dziewiątego, ten o wartości czterysta siedemdziesiąt ohmów do siódmego.
Z drugiej strony oba oporniki łączymy razem i podłączamy do wejścia wideo tak zwanego kompozytowego. Sporo telewizorów posiada go jako jedyne wejście. Siedzi także na jednym z pinów w eurozłączu. W przypadku monitorów komputerowych potrzebny będzie układ konwertujący, jakiego używa się chcąc podłączyć stare komputery do H D M I czy wejść V G A. Oczywiście łączymy ze sobą także masy urządzeń. I to już wszystko, jeśli chodzi o sprzęt. Oprogramowanie będzie wykorzystywać bibliotekę, jak zwykle, i tym razem napisanie jej na piechotę byłoby zadaniem skomplikowanym ze względu na wymagania sygnału zgodnego ze standardami telewizyjnymi ustalonymi ponad siedemdziesiąt lat temu. Bibliotekę TVout można po prostu ściągnąć z zasobów bibliotek, ale tak prosto to nie zadziała. W pakiecie znajdziemy katalog TVout Fonts, który trzeba przenieść ręcznie folder wyżej, czyli do katalogu ze wszystkimi bibliotekami. Jeśli tego nie zrobimy, otrzymamy komunikat błędu bez wyjaśnienia jego przyczyny. Zacznę od dema, które autor dostarczył, a które obrazuje możliwości graficzne. Po prostu skompilujemy je i przypatrzymy się temu, co pojawi się na wyświetlaczu. Jeśli połączenia są wykonane prawidłowo, a monitor sprawny, ujrzymy kolejno przesuwający się obrazek, kilka napisów, kolejny obrazek, zestaw skalowanych napisów, demo rysowanych grafik, kół, prostokątów i odcinków oraz proste, acz efektowne demo trzy D. To wszystko wygląda ładnie, ale użyteczne będzie dopiero, gdy nad tym zapanujemy. Czas więc rozłożyć program na czynniki pierwsze, co nie będzie takie proste z braku jakichkolwiek komentarzy czy dokumentacji. Ale od tego ja tu jestem. Zaczniemy więc od napisów. Jak zwykle szkic będzie się zaczynał od zaciągnięcia bibliotek sterujących monitorem i obsługującej czcionki. Ta druga będzie potrzebna tylko, gdy będziemy korzystać z możliwości umieszczania napisów. Należy także zdefiniować obiekt, czyli nazwę dla naszych nowych funkcji. Inicjacja niesie za sobą także zdefiniowanie rozdzielczości. Tutaj niby sprawa jest oczywista, sto dwadzieścia na dziewięćdziesiąt sześć pikseli, ale nie do końca. Te parametry gwarantują poprawną pracę układu w każdych warunkach. Potencjał jednak jest większy i wszystko zależy, trudno powiedzieć do końca od czego. Metodą prób i błędów udało mi się uzyskać dodatkowych piętnaście pikseli w poziomie i cztery w pionie.
Załóżmy jednak, że nie jest to metoda uniwersalna, a taki obraz kaprysi w zależności od treści i monitora. Rysowanie napisów jest realizowane taką komendą. Przy rozdzielczości domyślnej w przypadku użycia czcionki sześć na osiem pikseli możemy otrzymać jedenaście wierszy po dwadzieścia znaków w każdym, czyli dwieście dwadzieścia liter. Zwiększenie rozdzielczości do stu dwudziestu ośmiu na dziewięćdziesiąt osiem pikseli pozwala dołożyć jedną literkę w każdej kolumnie i dodatkowy wiersz. Zysk oznaczyłem literami X. Obejrzyjmy sobie inne czcionki. Font osiem na osiem jest typowy dla ośmiobitowców, ale zarazem za duży dla tej niewielkiej rozdzielczości. Mamy go jednak, więc możemy wykorzystać w razie potrzeby. Jak w poprzednim przypadku, wychodząc ponad standard rozdzielczości, możemy uzyskać dwanaście wierszy po szesnaście liter w każdym. Istnieje też alternatywny krój o tym wymiarze, chyba ładniejszy. W końcu ostatni dostępny font jest najmniejszym i bazuje na siatce cztery na sześć pikseli. Liter zmieści się dużo, szesnaście wierszy i trzydzieści kolumn, ale czytelność jest marna. Ten krój można wykorzystać jako uzupełniający, bo czcionki możemy mieszać. W jaki sposób? A to już zobaczymy w kolejnym szkicu. Komenda select font pozwoli wybrać aktywny krój, natomiast zarówno println, jak i slash n wymuszają złamanie wiersza. Wstawienie obu tych elementów jednocześnie dodaje także pusty wiersz. No dobrze, ale nie mamy tutaj polskich znaków. Jak je uzyskać? Niestety trzeba będzie pogrzebać w plikach z krojami. Nie jest to szczególnie trudne, o ile chodzi o mniejsze fonty, gdyż zakodowano je w postaci binarnej, więc wszystko widać. Wystarczy zastąpić jakieś nieużywane znaki, choć lepiej byłoby poszerzyć zestaw ponad dziewięćdziesiąt sześć znaków. Przy okazji można byłoby poprawić ten krój, bo nie wygląda najlepiej. Można też próbować importować kroje z innych projektów, jak choćby z bibliotek obsługujących elektroniczny papier, czy wyświetlacze z telefonów, które kiedyś u mnie wystąpiły. Skoro już opanowaliśmy pisanie, czas na obrazki. To aż takie proste nie jest, ponieważ potrzebny jest tutaj konwerter. Biblioteka nie rozumie żadnych bitmap, plików GIF i tego typu znanych nam elementów. I tutaj z pomocą przychodzi coś, co już kiedyś pokazywałem. Strona konwertująca obrazy do postaci zrozumiałej przez bibliotekę.
Jednak zanim zajmiemy się tworzeniem własnych grafik, przetestujmy program na gotowcu dostarczonym z biblioteką. Będzie zresztą niezbędny, by stworzyć własną wersję. Tym razem całość sprowadzi się do dwóch nowych elementów: dołączenia pliku obraz H oraz wywołania rysowania bitmapy. Druga z komend dysponuje także współrzędnymi prawego górnego rogu, tak więc obraz można umieścić w dowolnym miejscu. Zmieniłem tutaj nazwy na bardziej nam przyjazne, ale to nie wszystko. W katalogu ze szkicem musimy mieć dwa pliki. W C P P siedzi treść samego obrazu, a w H dane konfiguracyjne. W każdym wypadku musimy zmienić domyślną nazwę na naszą lokalną. Po skompilowaniu ujrzymy grafikę, którą widzieliśmy na początku w wersji demonstracyjnej. Czas na coś własnego. Najpierw oczywiście musimy znaleźć dawcę, najlepiej prostego, kontrastowego, który przeżyje redukcję do jednobitowej przestrzeni sto dwadzieścia na dziewięćdziesiąt sześć pikseli. Wybrałem nieco niezgodne z tym, co właśnie powiedziałem, zdjęcie z Tatr, by zobaczyć, jak się obroni w tak skromnych warunkach. Wchodzimy na stronę o adresie widocznym na ekranie i kolejno wrzucamy nasz plik. Ustawiamy docelową rozdzielczość i sposób emulacji pośrednich tonów. Mamy kilka algorytmów do wyboru oraz współczynnik szarości. Dobieramy parametry do własnego widzimisię, które podziwiamy piętro niżej. Jeśli obrazek będzie zadowalający, generujemy kod. Teraz już dane z tej ramki musimy wkleić w plik C P P, który poprzednio zawierał obrazek demo. Możemy skompilować szkic i cóż, nie wygląda to rewelacyjnie, ale w czasach ośmiobitowców nikt nie grymasiłby. Można pokusić się w tym wypadku o zwiększenie rozdzielczości. W moim wypadku udało się dobić do stu pięćdziesięciu jeden na sto trzy piksele i obrazek zyskał nieco. Jednak sztuka się nie uda, jeśli użyjemy trybu tekstowego, gdyż, jak wspomniałem wcześniej, zasoby kończą się przy niższej rozdzielczości. Na koniec przedstawię komendy związane z rysowaniem prostych grafik. I tak, Draw Circle kreśli okręgi, albo raczej elipsy, ze względu na mocne zniekształcenie. Pierwsze dwa parametry to środek koła, trzeci promień. Ostatni może przybierać wartości black, white albo invert. Pierwszy nie muszę wyjaśniać, ostatni sprawia, że kolor jest zamieniany z tym, co było namalowane pod spodem. W ten sposób można zamiast okręgów malować koła, co zastosowałem w kolejnej linii.
DrawRect rysuje prostokąty o współrzędnych górnego lewego i dolnego prawego rogu, a line odcinki, gdzie cztery parametry parami oznaczają początek i koniec. Należy pamiętać, że piksele liczymy od górnego lewego rogu i od zera. Stąd ostatnia kolumna jest sto dziewiętnasta. Trzeba też uważać przy kreśleniu figur i starać się pozostawiać jednopikselowy margines, inaczej fragmenty na obrzeżach będą cieńsze albo w ogóle nie będą rysowane. Procedury są bardzo szybkie, proste demo praktycznie natychmiast zamalowuje ekran szumem i dopiero sztuczne zwolnienie do pięćdziesięciu milisekund na odcinek pokazuje, o co w tym chodziło. Pozwala to na tworzenie emulacji trzy D, jak w fabrycznym przykładzie demonstracyjnym, a trzeba wiedzieć, że mimo programowego tworzenia obrazu zużycie zasobów w tym wypadku to szesnaście procent pamięci flash i tylko pięćdziesiąt sześć bajtów ramu. Tak więc zapasu jest dość, potrzeba tylko wyobraźni i czasu na zabawę. Zachęcam też do analizy fabrycznych przykładów. Jest tam jeszcze kilka ciekawych komend, o których z braku czasu nie wspomniałem.